Już są nasi fani wspaniali.
Teraz helikopter.
Cześć Wam, kochani. Właśnie wracam z koncertu, byliśmy we Włocławku, więc jeśli ktoś z Włocławka mnie teraz słyszy, to bardzo dziękuję, bo atmosfera była gorąca. Było bardzo, bardzo fajnie. Bardzo Wam dziękujemy. To było naprawdę super. E, kochani, to przyszłam z Wami trochę pogadać, bo mam chwilę czasu. Ubiorę tylko na chwilę okulary, żeby coś przeczytać od Was. E, też nic nie widzę. Dzień dobry, dzień dobry, kochanie. I love you, queen. I love you. Będzie koncert w Lublinie? Kiedyś na pewno będzie. Oh, hello from Austria. Oh, hello. Będzie koncert w Rzeszowie? Będzie koncert w Rzeszowie. Właśnie sprawdzajcie uh, informacje, bo będzie koncert w Rzeszowie. Także będzie mi bardzo miło, jak się tam zobaczymy. Kochani, e, właśnie chciałam Wam przypomnieć o trasie koncertowej, w którą ruszamy. E, zaczyna się już w sierpniu, właśnie się do niej przygotowujemy, mamy próby, szyjemy nowe stroje, robimy trochę nowych wizualizacji. Za chwilę wchodzi nowy teledysk do utworu, zgadnijcie jakiego. Do mojej ukochanej piosenki z płyty Witch Tarot Horo, którą jest ballada, znaczy ukochanej, no po prostu bardzo lubię jej słuchać, bo mnie uspokaja. Nazywa się Slack. Właśnie do niej zrobiliśmy w Egipcie teledysk i niebawem będzie jego premiera. Już jest gotowy, jest tylko, pozostała tylko koloryzacja. Więc e, prawie koniec pracy. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Pozdrowisz? Czekajcie, przepraszam bardzo, bo tutaj mi się odkleiło coś. Pozdrowisz kogo? Wszystkich Was pozdrawiam, kochani. <laughs> Zaraz mi zablokują znowu tę moją rozmowę z Wami. Ale tak się złożyło, że nie mam jak przykleić tego mojego telefonu do tej, do tej takiej ciapki. Tutaj, o, może teraz? Nie bardzo chyba. A, do Sławik, tak. Dodać moderatora?
Mm, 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 mm.
Ale po co? Dzień dobry, dzień dobry. Będzie koncert w Łodzi? Mi się wydaje, że jest koncert w Łodzi. Sprawdzajcie sobie tam na, na moich mediach społecznościowych. Tam są wszystkie daty koncertów. Będzie jeszcze ich trochę, bo w sumie będzie ich około dwudziestu, więc no trochę ich będzie. Bo trzeba wchodzić na media społecznościowe, bo tam dochodzą terminy. Wiecie, jak to jest z koncertami biletowanymi, to trzeba najpierw salę opłacić i znaleźć przede wszystkim termin sali, a to jest zawsze najtrudniejsze. A będzie koncert w Otwocku? W Otwocku chyba nie. Ale jest w Warszawie, Otwock jest bardzo blisko. Pięknie wystąpiłaś w Nowym Wiśniczu. Tak, podobało się? To się cieszę bardzo. Bardzo ładne miasteczko, naprawdę piękne. I publiczność niezwykle miła.
Czy tam z Milenką, z którą tańczyłaś? Czy jadę teraz z Milenką? Nie, jadę z synem i z Beniaminem. Wracamy z koncertu. Pozdrowienia. Czy będą bilety meet and greet? E, prawdopodobnie, ale jeszcze nie mam pewności, bo to zależy od tego, czy nie jedziemy gdzieś dalej, żeby wam poświęcić czas. Jak już ktoś kupił bilet meet and greet, to chcę mieć po prostu dla was czas, a czasem trzeba od razu po koncercie wyjeżdżać, więc to bywa bardzo różnie. Rozmawiałam o tym z producentem trasy. Zobaczymy, może się uda. A... Warto było wczoraj stać sześć godzin i czekać, aż zagrałam w Radomiu. O Boże, bardzo wam dziękuję. To jestem wam szalenie wdzięczna, że czekaliście. Po prostu pogoda była straszna i pomimo tego, że producent koncertu zamówił helikopter, żebym zdążyła przelecieć z jednego miejsca do drugiego, to po prostu pogoda była taka, że helikopter nie wystartował, ale ja bardzo chciałam dla was zagrać i było mi niezręcznie, więc wsiedliśmy do samochodu i gnaliśmy jak szaleńcy. Pogoda była bardzo niesprzyjająca, dlatego przyleciałam, przyjechałam tak późno i prosto z samochodu na scenę, więc cieszę się, że wam się podobało. Bo ja już śpiewałam resztkami sił, byłam zmęczona, zdenerwowana i zestresowana, że, się, że nie zdążę i wszystko wyłączą. No nie był to łatwy dzień dla mnie. Tym bardziej, jeśli wam się podobało, to się bardzo cieszę i dziękuję przede wszystkim, że czekaliście na mnie. Naprawdę jesteście kochani, więc całuję cały Radom. Wyobraźcie sobie, że z Radomia pochodził mój teść. No, <laughs> a tu jedzie mój syn.
A teść nawet tam leży.
A teść nawet tam leży na cmentarzu, dlatego odwiedzamy czasem Radom, zostawiając kwiaty na grobie. Eee, czy zagram koncert w Sochaczewie? Nie wiem, jeśli zostanę zaproszona, to z przyjemnością. Eee, co zrobił ci Tommy Cash? Co mi zrobił? <laughs> Nic. Oprócz tego, że jego ekipa mnie aresztowała za to, że jestem zbyt sexy. Taki żarcik eurowizyjny. Czy pani będzie w Ostrołęce? A w Ostrołęce będę? Leo będę?
Nie, ale to blisko Warszawy.
Ale to jest blisko Warszawy. W Ostrołęce chyba nie będę. Hello from Bulgaria. Hello, hi. Cześć Agatka, pozdrawiam cię. Cudowny był koncert. Dziękuję bardzo. Będzie pani w Starachowicach? W Starachowicach nie przypomnę sobie, żebym była, ale jestem blisko w Warszawie. Czy w trasie Raczero będą... E, nie wiem, nie przeczytałam tego do końca, czekaj. Justynka, Kaja mówiła, że cię podziwia i jesteś pracowitsza od niej. <laughs> Bardzo miło. Dziękuję bardzo, naprawdę miło. Czy bilety będą meet and greet osobno w sprzedaży? Tak jak już mówiłam, postaram się, żeby były, ale to nie tylko ode mnie zależy. Czasem to jest po prostu niemożliwe przez to, że musimy jechać dalej. A przy biletach meet and greet bardzo chcę wam poświęcić czas, bo temu służą te bilety, więc jakoś tak.
Kalisz, nie przypominam sobie, żeby był Kalisz, ale sprawdzajcie, być może jest. Pamięta Pani trzy dziewczynki, które zaśpiewały z Panią na scenie w Nowym Wiśniczu? Oczywiście, dziewczynki, jak mogłabym Was zapomnieć? Byłyście naprawdę wspaniałe, zresztą tak jak cała publiczność w Wiśniczu. Bardzo mi było miło z Wami spędzić czas. Co Wy tam jeszcze, jakie macie jeszcze pytania, kochani? O, będzie koncert w Bielsku Białej? Chyba w najbliższym czasie nie. Widzimy się za tydzień w Inowrocławiu. No koniecznie, bardzo mi będzie miło zobaczyć się z Wami znowu. Co tam jeszcze chciałabym Wam tutaj powiedzieć? O, dalej. Justyna Kaja mówiła, aha, to już czytałam, bardzo jest mi miło, dziękuję. Byłam wczoraj na Pani koncercie w Wiśniczu, było niesamowicie, dziękuję, kochani. Czy zobaczymy Panią w Opolu? Na festiwalu nie, ale będę grała koncert w Opolu, też w amfiteatrze. Zobaczcie sobie, bo już jest dołożony do trasy Era Czarodoro, więc mi będzie bardzo miło, jeśli na tym koncercie się spotkamy, bo to, co jest dla mnie najważniejsze, to mój własny koncert. Czy możliwe, jak to możliwe, że Pani tak pięknie wygląda? Dziękuję bardzo, bo ja wiem. Kwestia gustu. Pozdrowisz ode mnie swojego synka Kyla. <laughs> Jasne, jasne, pozdrowię go, jak go tylko spotkam. Czasem mamy ze sobą kontakt. Bardzo miły, piękny chłopiec, naprawdę. Eee, o, wow. Czy... Czy czekaj, co to jest napisane? Czy Starachowice czekają na panią? No to czekam na zaproszenie od Starachowic. Kiedy za zaśpiewam Kochankowie Syreny?
Oznaczajcie punkty.
Oj, no w najbliższym czasie nie, ale cieszę się, że ci się podoba ta piosenka. Ja też ją lubię. Napisał ją mój bardzo dobry kolega, wspaniały artysta też. Yy, I grałam ją na trasie Anima, więc no. Czy zaśpiewam Gaję? Oj, teraz nie mam już siły. Jestem po koncercie i jestem trochę zmęczona. A jak relacja z J J? Super. Przemiły chłopak. Utalentowany bardzo. Zresztą widzieliście, był w, w Dzień Dobry T V N, przyjechał do Polski. Się spotkaliśmy, zrobiłam mu niespodziankę i specjalnie przyjechałam do Warszawy, żeby się z nim zobaczyć, więc było bardzo miło. No. Jest Pani cudowna, a najnowsza płyta to majstersztyk. O, dziękuję. Wiesz co, ona dopiero świetnie brzmi na żywo. Naprawdę zapraszam na koncerty, bo tam jest coś w tej płycie takiego niezwykłego. A, tylko że to można dopiero usłyszeć na żywo. Także zapraszam na koncerty. I pamiętajcie, jeśli mogę Was prosić o wsparcie, to subskrybujcie mój kanał na YouTube, bo bardzo mi zależy na tym, żeby moja muzyka przetrwała. Więc będę Wam bardzo wdzięczna, jeśli klikniecie tam łapkę, żeby moja muzyka rosła w siłę.
Nie zapomnijcie, dzisiaj w niedzielę, może znajdziecie chwilę czasu na to. Jakie my tam mamy jeszcze e, pytania? E, czy mam kontakt z kimś z Eurowizji na co dzień? Na co dzień nie, bo wszyscy jesteśmy zajęci swoimi sprawami, ale co jakiś czas się odzywamy do siebie, bo mamy taką grupę eurowizyjną i czasem coś tam sobie piszemy. No. Jestem cudowną osobą. Bardzo doceniam, że poznałam tak cudowną idolkę, która uratowała moje życie i uświadomiła, że warto żyć. Oczywiście, kochanie, że warto żyć. Nie bierz do siebie wszystkiego, co się dookoła dzieje. Każde życie jest niezwykle cenne. Nigdy nie wiesz, co dobrego przyniesiesz światu. Daj sobie szansę, a na pewno się tego dowiesz. Jestem przekonana, że mnóstwo szczęścia przed tobą. Pozdrowienia. Pozdrowisz Kornelię? Oczywiście, Kornelio, pozdrawiam cię z całego serca. Wczoraj w Radomiu było cudownie. Podobało się pani? Mnie się bardzo podobało. Przede wszystkim bardzo jestem wam wdzięczna, że poczekaliście na mnie, bo to było jednak kawał czasu. Ja gnałam z tego Wiśnicza do was. I byłam bardzo szczęśliwa, że widzę pełny Radom ludzi, którzy czekali na mój koncert. Jeszcze do tego tak skandowali, w ogóle śpiewaliście ze mną, super było. Bardzo wam dziękuję. Musi pani wrócić do Koszalina z przyjemnością. W Koszalinie też było super. Pani odpowie, proszę. No odpowiem, ale na jakie pytanie? Czy przyjadę kiedyś do Białej Podlaskiej? Jak zostanę zaproszona, to na pewno. A do kogo pani się najbardziej przywiązała w Eurowizji? No chyba właśnie do Kyla i do J J'a, bo mieliśmy najczęstszy kontakt. Ale też bardzo lubiłam e, dziewczyny z Malty, bo mieszkałyśmy w jednym hotelu. E, z Tomim Cash, Cashem też często jedliśmy śniadanie. E, z dziewczynami też. Z każdym miałam po prostu miły i fajny kontakt, tylko że no, nie zawsze mieliśmy czas tak dużo rozmawiać, bo mieliśmy też dużo pracy swojej. Ale bardzo było miło. Błagam Justyna, namów Kyla, żeby przyjechał do Polski. Oboje zasługiwaliście na lepsze miejsce. Dziękujemy bardzo. No, jak tylko będę miała z nim kontakt, to go namówię, żeby przyjechał do Polski. Postaram się przynajmniej. Od ilu lat można wejść na mój koncert? Nie ma ograniczenia wiekowego, więc nawet jeśli masz naście lat, to możesz przyjść na koncert. Nic złego się tam nie dzieje, wręcz przeciwnie. Poznań i Wrocław będzie moc. Oczywiście, że będzie. Szczególnie jak przyjdziecie na koncert. Czy widziałam filmik od Witcherów? Nie, nie widziałam, ale z chęcią zobaczę. A gdzie go mogę zobaczyć? Jestem obecnie chory, ale jest pani zbawieniem dla wszystkich Jak wiszący... Wiesz co, nie mogę tego przeczytać. Jestem, czekaj, jestem obecnie chory, ale pani jest zbawieniem dla wszystkich, jak wiszący anioł, tu jest napisane na Eurowizji? <laughs> Nie wiem, ale jest, jeśli jesteś chory, to ci życzę zdrowia. Co tam jeszcze, kochani? W czym mogę jeszcze pomóc i na co odpowiedzieć? Czy słyszała pani o turnieju Women Wisła, który odbędzie się czternastego i piętnastego czerwca? Pani siostra Magdalena pomaga w organizacji. Nie słyszałam, ale teraz mi mówisz. Zapytam Madzi. Pozdrawiam cię, Czarku, z całego serca. Miej się dobrze. Będę w tym roku w Opolu, ale na swoim własnym koncercie, który będzie już niebawem, jeszcze w tym roku. Nie pamiętam dokładnie daty, ale też będę grała w amfiteatrze, tam gdzie się co roku odbywa festiwal, więc zapraszam Was z całego serca. Wierzę, że przyje, przyjdziecie tłumnie, tym bardziej, że z Opola jest przecież Milenka nasza, która tańczy, która tańczyła ze mną na Eurowizji i tańczy z nami koncerty, więc mam nadzieję, że przyjdziecie również podziwiać ją, bo jest co podziwiać. Pozdrawiam Cię, Lenko, kochana, z całego serca. Ma Pani jakąś wesołą historię z życia? <laughs> Wesołą historię z życia? Jest mnóstwo wesołych historii z mojego życia. Ale tak e, teraz, żeby wam opowiedzieć jakąś wesołą historię. E, oj, no nie przypominam sobie teraz. Lea, przypominasz sobie jakąś historię z życia wesołą?
Ale nie takie do opowiadania w gronie.
Ale on mówi, że mnóstwo jest historii, ale nie takie do opowiadania w telefonie. No przykro mi bardzo. <laughs> No. Pozdrowisz Wojtka? Pozdrawiam cię, Wojtku. A co tam jeszcze? Justyna, apelujemy i prosimy o wydanie Tańcz. No właśnie czekam na ten utwór, bo go jeszcze nie ściągnęłam ze studia. Może się uda, wiecie co? Bo właśnie muszę tego sama posłuchać, bo już, już go trochę nie pamiętam, jeśli mam być szczera. Bo nagrywałam go tak dawno. Pisaliśmy go dawno. W zeszłym roku. Nawet nie wiem, czy nie w dwa tysiące trzecim, więc... Więc e, słuchajcie, czy jakiś filtr się włączył? Bo jakaś się ładniejsza zrobiła.
dwa tysiące trzeci.
Czy to jest jakiś filtr tu włączony? Może się jakiś filtr włączył, którego ja teraz nie umiem wyłączyć. No ja tak nie wyglądam aż, kochani, to... Pozdrowisz Franka, proszę Franiu, pozdrawiam cię z całego serca.
Czy na trasie Era Czarodoro można się z panią spotkać? No wiesz, jeśli będzie taka możliwość, to tak, ale nie zawsze taka jest. Pamiętasz mnie? Podpisywałaś mi płytę dla Dominika. Dominiku, zapewne tak. Proszę pani, przyjedzie pani do Serocka, jeśli zostanę zaproszona, to na pewno. Pani muzyka uratowała mi życie i daje mi nadzieję na to, że będzie tylko lepiej. Oczywiście, że będzie lepiej, kochani. Spójrz na życie z innej strony, z tej najpiękniejszej, że jesteś tu po coś. I nigdy nie wiesz, jak bardzo jesteś czasem potrzebna innym. Ja ci życzę, żebyś się tego po prostu dowiedziała. Miej się dobrze. Justynko, przygotowaliśmy dla ciebie koncert. Przygotowałem dla ciebie wiele piosenek, które zagra, a dzieciaki zaśpiewają. Chcemy zrobić zlot fanów w Legnicy. Świetny pomysł. Zloty fanów są naprawdę fajne i może nawet mnie się uda tam być, tylko nigdy nie wiadomo, jak to z tymi terminami jest, bo to jest zawsze najtrudniejsze. Ale starajmy się gadać ze sobą. Patryku, pozdrawiam cię. A naprawdę kocham panią całym sercem. <laughs> Ja też was kocham. <laughs> No dobrze, kochani, będę kończyć, bo dojeżdżam do domu, więc muszę się już zbierać. Poza tym włączył się jakiś filtr i to wygląda jakoś dziwnie, bo taka jestem trochę niby ja, ale coś za ładna. Więc całuję was mocno, do usłyszenia i do zobaczenia. Znowu się do was odezwę przy następnym koncercie. A ja was proszę, subskrybujcie mój muzyczny kanał na YouTube, bo to, na czym mi najbardziej zależy, to żeby przetrwała moja muzyka. No i oczywiście zapraszam was z całego serca na koncerty. Wszystkie informacje macie na mediach społecznościowych. Będziemy się naprawdę świetnie bawić, bo trudno porównywać te koncerty z czymś innym. Koncerty biletowane, te, które, ta cała trasa, w którą ruszamy, jest naprawdę świetnie przygotowana i pod względem dźwięku, tańca, wszystkiego, wizuali, ekranów. To są koncerty dedykowane płycie Era Czarodoro, yy, płycie Witch Tarohoro. Sama trasa nazywa się Era Czarodoro i będą tam różne utwory, nie tylko z tej płyty, ale głównie z nowej płyty. Całuję Was z całego serca, Was pozdrawiam, całuję i do zobaczenia. Pa, pa!